W odpowiedzi na wasze wezwania dzisiaj pokażę wam, jak łatwo ulepić pierogi. Różne pierogi z różnym farszem, bo też w jaki sposób je lepimy, to determinuje właśnie rodzaj farszu. Trzy rodzaje farszu i kilka rodzajów pierogów. Zacznijmy od ciasta. Ciasto pierogowe już mam gotowe. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakie ciasto jest najlepsze, kliknijcie tutaj, pierożki z karpiem, tam jest gotowy przepis. Ciasto na razie rozwałkujemy. Ciasto zrobione z mąki pszennej, klasyczne, więc musimy je cienko rozwałkować. Spróbujemy zrobić najpierw pierogi klasyczne, takie jak robiła moja babcia i takie, które można postawić na talerzu. Wycinamy okręgi. Tym razem pierogi z farszem, który jest y, zrobiony już z mięsa uduszonego, ugotowanego. Farsz najlepiej jest wcześniej podzielić na porcje i takie porcje układamy na pierożkach. Delikatnie zwilżamy brzegi ciasta, tak by miało szansę się ze sobą idealnie połączyć. Najlepiej rozmąconym jajem, chociaż jeżeli ciasto nie jest tłuste i nie dodawaliście do ciasta żadnego masła ani oleju, to można zwilżyć wtedy wodą. I teraz już zwijamy. Najpierw spinamy ciasto na środku, a później przechodzimy na boki. Dokładnie, żeby maksymalnie pozbyć się powietrza ze środka pierożka. No i teraz technika zwijania. Najpierw ten sposób, którego nauczyła mnie moja babcia, czyli tak zwany obwarzanek, chyba najbardziej spektakularny, najładniejszy. I też trzeba przyznać, najlepiej smakuje, szczególnie po odsmażeniu pierogów. Odrobinę zwilżamy brzeg i zawijamy. Zawijamy brzegi ciasta do środka. Delikatnie je ściskając, tworząc ładną falbankę. Teraz drugi sposób, który możecie śmiało zastosować wtedy, kiedy chcecie też pierożki ustawiać na talerzu, tak żeby ładnie wyglądały. Palcem wskazującym wkładamy ciasto pomiędzy kciuka i środkowy i zaciskamy. Możecie też zrobić jeszcze inną rzecz. Dokładnie ten sam sposób, który wam pokazałem przed chwilą, tylko falbanki robić w przeciwnych kierunkach. Dzięki temu pierogi będą jeszcze efektownie wyglądały na talerzu. Jeżeli na przykład w tak zamkniętym pierożku umieścicie surowy farsz z mielonej wołowiny albo z mielonej jagnięciny z dużą ilością tłuszczu, trzeba go ładnie zamknąć i później te całe pierożki zjeść w całości, to też można zrobić to jeszcze prościej. Żeby zminimalizować ryzyko wypłynięcia tłuszczu, mocno ściskamy brzegi, smarujemy delikatnie róg ciasta i tak jakbyśmy robili uszka do barszczu na Wigilię, tylko że z dużego, okrągłego ciasta. Tym razem pokażę wam nieco inne ciasto i nieco inny rodzaj pierożków i sposób lepienia. Ciasto, które można kupić albo można zrobić samemu. Ciasto z mąki pszennej, wymieszanej razem albo z mąką z tapioki, albo mąką ziemniaczaną. Idealne pierożki, które można albo usmażyć, albo też ugotować na parze. Dodatek odrobiny albo skrobi ziemniaczanej, albo też mąki z tapioki powoduje, że to ciasto, choć cienko rozwałkowane, Po ugotowaniu na parze robi się szkliste. I do tego ciasta przygotowałem farsz surowy z posiekanych krewetek. Ciasto posmarujemy odrobiną wody. Po posmarowaniu trzeba bardzo się szybko z nim obchodzić, żeby nie nasiąkało zbyt mocno, ale dajmy też szansę, żeby ta woda związała tę minimalną ilość mąki, którą to ciasto jest pokryte. I teraz farsz składamy brzegi ciasta, upewniając się, że ono jest naprawdę wilgotne na czubkach, do środka, zlepiając rogi ciasta nad farszem. Kolejny róg, ściskamy brzegi i ostatni. Jeden z tych sposobów, który wymaga trochę pracy, cierpliwości, szczególnie przy dokładnym zlepianiu rogów, ale również efektownie wygląda później po ugotowaniu. Inny, nieco prostszy sposób, to tak jakbyśmy robili klasyczne polskie uszka. Farsz na środek, jeszcze raz zwilżamy ciasto i składamy na pół. Odrobina jaja na jeden z brzegów i składamy do środka. I oczywiście, żeby wszystko było jasne, szczególne podziękowania należą się nie mi, ale wszystkim paniom zrzeszonym w tak zwanych instytucjach najwyższych, czyli yy, kołach gospodyń wiejskich, bo to one mnie tego nauczyły wspólnie z moją babcią. Więc pozdrawiamy panie z kół gospodyń wiejskich w całej Polsce i w całych Chinach. Są tam koła gospodyń wiejskich, Adaś?